Przestrzeń za ścianą.
Dawno, dawno temu istniał świat utkany z wzorców. Wszystko było wyliczone, powtarzalne, ciasne. Ludzie żyli w pokojach z niewidzialnymi ścianami. Wierzyli, że są wolni, ale ich kroki zawsze prowadziły tymi samymi ścieżkami. Myśli pędziły jak miejski ruch, głośne, bez celu, zmęczone. Każda myśl była jak podmuch wiatru, oddalający ich coraz bardziej od tego, kim naprawdę byli. Pośród tego świata żył człowiek, który nie potrafił wyjaśnić cichego ciągnięcia w piersi, tęsknego pragnienia, szeptu z wnętrza. Jest coś więcej.
Aż pewnego dnia to się stało, niebo się zmieniło.
Światło przesączyło się przez szczeliny rzeczywistości i przez krótką chwilę ten człowiek zobaczył siebie. Nie twarz w lustrze, lecz istotę za nią, wolną, promienną, nieograniczoną. Od tego momentu rozpoczęła się podróż. To nie była ucieczka, to był powrót do domu. Zaczął wchodzić w swoje wewnętrzne przestrzenie. Zobaczył stare rany, lęki, głosy, które nie były jego. Nie walczył z nimi. Przyjął je. I wtedy niewidzialne ściany zaczęły się kruszyć. Z każdym krokiem przypominał sobie więcej, uczucie przestrzeni, połączenia, miłości, która nie potrzebuje powodu. Inni zaczęli to odczuwać nie przez słowa, lecz przez jego obecność. I tak z iskry powstało pole, ze światła blask, który zaczął się rozprzestrzeniać.
Nie był już tym, kim był wcześniej.
A jednak
wreszcie był sobą wolny. Światło z mej głębi, światło z mej głębi, światło z mej głębi.
Obudziłem się w świecie ze szkła, pełnym cieni, głosów bez dna. Mówili mi, że to mój los, lecz głęboko we mnie nie było złości. Niosę światło w sobie, przebijam mury w głowie. Odnajduję się krok po kroku, wracam wreszcie do swego spokoju. Nie jestem grą, cudzym planem, ja świecę, bo sam potrafię. Myśli jak labirynt wciąż się plączą. Mój głos, szept, co ledwie sączy. Lecz pośród zwątpienia, gniewu i ran pojawiła się przestrzeń, mój wewnętrzny stan. Czułem więcej, niż mogłem zobaczyć, szept jasny jak promień z zachodu słońca. Pamiętaj, kim byłeś kiedyś.
Jesteś czymś więcej, niż ci się zdaje.
Niosę światło w sobie, przebijam mury w głowie. Odnajduję się krok po kroku, wracam wreszcie do swego spokoju. Nie jestem grą, cudzym planem, ja świecę, bo sam potrafię.
Nie boję się już upadków. Wstaję w złotym blasku. Zasłona znika, wzrok się rozszerza, dziś żyję w nowym świetle. Bez przerażenia jestem światłem w sobie. Prawda pali się jak płomień. Czas się rozpuszcza, łańcuchy pękają. Moje serce nowe życie wyznaczają. Przebudzony, gotowy stoję, świat ze mnie wreszcie się wyzwoli.
Światło z mej głębi, światło z mej głębi, światło z mej głębi.